794 rezerwat Baszków koło Krotoszyna. No nie przesadzają wcale, mówiąc o dwumetrowych paprociach tutaj. Ten długosz królewski spokojnie w niektórych miejscach ma ponad 2 metry. Jest październik, on już jest trochę przyżółcony, przybrązowiony, już trochę wysychający, ale ciągle ponad głowę moją sięga co najmniej 20-30 cm. Baszków z 10 km od Krotoszyna. Można spokojnie rowerem przyjechać. Jest bardzo stary. Tutaj po lewej i prawej stronie całe zbiorowiska wykrotów. Las zasłany wykrotami. Widać, że kiedyś musiało być mokro. Teraz te rowy, które są po obu stronach szlaku, są bez wody, puste. I pewnie to jest taka już trwała wartość, że poziom wód gruntowych się obniża. Ale rezerwat daje sobie jeszcze radę z tym. Mam nadzieję, że sobie daje radę. A wszystko to w kompleksie Dąbrowy Krotoszyńskie. Jeszcze kilka dzisiaj rezerwatów do przejechania. Pierwszy raczej łatwo do znalezienia. Zobaczymy, jak dalej.